Witam. Mikrofonu na temu jeszcze sobie nie kupiłem, no bo nie chciało mi się, więc jak będą jakieś trzaski, to przepraszam. No i teraz tak, mm, wróciłem sobie dzisiaj z pracy, a po całym dniu siedzenia, no trochę mi plecy bolały, to sobie poleżałem, ale to trzydzieści minut sobie zrobiłem rozciągania z YouTube'em, a później sobie poleżałem na takiej macie z kolcami. Polecam naprawdę, bo to tak odblokowuje powięź, więc jak ktoś już ma hehe trzydziestkę, to, to już, to już polecam, bo czasem małe rzeczy potrafią bardzo dużo zmienić w życiu. Bo chodziłem też do fizjoterapeuty na to rozbijanie powięzi, ale no to tak wystarczało na chwilę. A to jest takie fajne, że się kładzie człowiek na tych kolcach, to go tak boli, boli i, i plecami, i, i, i tyłkiem się kładzie na tym, no tak, i, ale bo tam też są mięśnie, nie? I to tak boli, potem trochę na bok, jak już przestaje boleć i znowu z boku jakiś mięsień, e, czy tam na pośladkach, nie? No bo ja akurat mam bardziej w dole pleców jakieś tam spięcie. Także taka dygresja, ale naprawdę polecam te <clears throat> maty z kolcami. Ja mam taką za sto pięćdziesiąt, ale leżałem też na takiej za tysiąc sto i owszem, ta za tysiąc sto jest troszeczkę ostrzejsza, ale jak dla mnie wystarczy ta za sto pięćdziesiąt, jest ok, naprawdę. O, to jedna rzecz. A no i jeszcze sobie czytałem książkę Sumlińskiego Wojciecha. No, jakoś tam jedną z nowszych. No i teraz tak, dobra, to wracając do akcji. Ech, a więc, tak jak wcześniej tutaj pisałem, to był y, niedźwiedzi klin. Z takiego niedźwiedzia, niedźwiedziego klina zwykle wyjście następuje w dół. To można sobie wpisać w Google jakiś na przykład y, bearish rising wedge. To, to jest ewidentnie to. Więc wyszliśmy w dół. Ale po tym takim dużym skoku w dół, yy, w tym miejscu, no to tu się wytworzyła taka pustka, luka to się nazywa. No i ta luka, yy, to nie mnie pytać, czemu tak jest, ale ona zwykle zos-, jest zamykana. Jakby spojrzeć historycznie, to to się zgadza. Yy, więc, yy, nie wiem, czy tam tak to dokładnie narysować, czy nie. Tak czy inaczej luka została zamknięta. Więc na przykład mnie to nie dziwi, że ta cena wzrosła. To nie jest objaw jakiegoś wielkiego, zdrowego rynku, tylko tego, że po prostu była luka. A że pewnie za osiemdziesiąt procent transakcji giełdowych odpowiadają algorytmy, no to algorytmy po prostu pociągnęły to do góry z zadaniem takim, żeby tu na końcu tej luki sprzedać. No i radźcie sobie już sami. Tu kupimy, tu sprzedamy, do widzenia, nie ma nas, zarobione. Jeżeli od nich kupiliście, spoko. Ale co się teraz wydarzy?
Nie mam zielonego pojęcia, bo ile to może rosnąć? Bo w takim świadomości chyba zwykłego człowieka to na przykład e, to sobie jeszcze urośnie, załóżmy, mm, źle widać. No dobra, ono sobie urośnie tyle. Super, hurra! Jesteśmy na dziewięć tysięcy sześćset, to teraz dziesięć, więc ci, co robili price target tu na siedem tysięcy, teraz będzie price target na osiem, na dziewięć, na dziesięć. Przy dziesięciu będzie na sto tysięcy, przy stu tysięcy na milion, to się nigdy nie zatrzyma, nie? No, ale rynek w końcu się zatrzyma. No bo rynek zwykle ma tendencję do powrotu do mm, dwustutygodniowej średniej kroczącej. Weźmy coś dłuższego. No więc widzimy, że tu mamy bardzo fajny punkt, gdzie, proszę bardzo, jakby mi ktoś nie wierzył, że tak jest. Tu, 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 tu. No prawie, że tu w kwietniu. E, nie, to nie był kwiecień. A nie, tak, to był kwiecień. E, po prostu wracamy do tej linii. A tu jeszcze mamy taką zbieżność, że <clears throat> nie dość, że mamy tą linię, to jeszcze mamy tą dwustudniową, więc ja zakładam, że w którymś momencie nastąpi spadek o te siedemnaście do dwudziestu procent. No jeżeli spadnie o siedemnaście, to ok, jeżeli spadnie o dwadzieścia, to już mamy recesję. Ale recesja moim zdaniem się zbliża. Mm. Z takiego powodu, że mm, zobaczmy. Tu na przykład według indeksu Truflation, Truflation e, obecnie inflacja w Ameryce wynosi jeden przecinek dwa procent rok do roku. Tak, tutaj rok do roku, year on year. Tak, czyli rok temu coś kosztowało złotówkę, dziś kosztuje złotówkę i jeden grosz, nie? To nie jest dużo. No i czemu tak jest? Hmm, czemu na przykład wierzyć temu, a nie oficjalnym danym? Bo oficjalne dane są spóźnione, ja to analizowałem, okazuje się, że jednak Truflation finalnie ma rację. No i teraz tak. Yy, Państwom zależy na tym, żeby była inflacja, ponieważ oni wtedy napędzają gospodarkę. Yy, bo każdy wie, że muszę wydać te pieniądze, bo one tracą na wartości. To po pierwsze. Yy, po drugie są jeszcze inne mechanizmy, których no nie będę tutaj tłumaczył. Mm, więc sytuacja, no i ten państwo, bank centralny dąży do tych dwóch procent inflacji jako takiej uniwersalnej wartości.
E, więc oni tak mm, będą dosypywać pieniędzy do systemu, nie dodrukowywać, ale dosypywać ich. E, po to, żeby napędzać to wszystko. Więc sytuacja, kiedy y, inflacja spada poniżej ich celu, to jest ich porażka. Oni nie są w stanie dosypać tyle pieniędzy do systemu, żeby utrzymać tą inflację. I zobaczymy, co się będzie działo dalej, bo moim zdaniem y, inflacja przerodzi się w deflację, czyli będzie spadek cen, że już nie będą rosły, tylko będą spadały ogólnie. Nie, nie wiem jak wybitnie, ale moim zdaniem mieszkania to na pewno spadną w cenę. W cen. Znaczy na pewno, tak zakładam, nie? No i teraz tak. Dlaczego państwo po prostu sobie nie dodrukuje pieniędzy, nie, nie weźmie drukarki, nie przeleje każdemu po tysiąc złotych w momencie, kiedy inflacja przeradza się w deflację? No właśnie, bo tego typu działanie niszczy zaufanie w walutę, niszczy... Mm, po prostu historycznie zostało to sprawdzone, że kiedy robisz tak, to już po tobie. Owszem, zrobili tak w... Nie wiem, jak powiedzieć, mi algorytmy tutaj nie ten, nie za, no, w, w, epidemię wirusa, tak? Ehm, zrobiły tak, że po prostu ludziom tą kasę porozdawały. I co to, co to zrobiło? To wytworzyło inflację. I ta inflacja z jednej strony napędziła gospodarki, ale z drugiej strony miała taki negatywny efekt, że tych ludzi zubożyła <clears throat> wielu z oszczędnościami. Eee, no i dobra. I teraz co robią państwa? Państwa zamiast po prostu drukować kasę i ją ludziom rozdawać, <clears throat> bo muszą ją rozdać, bo jak wydrukują i nic z nią nie zrobią, no to, to mogą, nie wiem, szkół więcej nabudować, ale dalej te pieniądze to trafią do kogoś tak znikąd, nie? Więc wszystko zdrożeje. Ale to, to nie jest to, co działa. To, co działa, to jest napędzanie gospodarki w taki sposób bardziej mm, rozsądny, czyli trochę dosypuję tych pieniędzy, ale nie za dużo, ale emituję obligacje, przez co <clears throat> pożyczam pieniądze od ludzi, a potem ich spłacam. Ilość pieniędzy w systemie plus minus zostaje taka sama. Ale mm, dalej, żeby była inflacja, to ludzie muszą wydawać. Dobra, zaraz do tego dojdę. Eee, no i żeby się nie pogubić też. Mm. No i teraz tak. Jeżeli państwo coś zaczyna świrować, że na przykład, nie wiem, będziemy rozdawać kasę, albo będziemy robić inne głupie rzeczy, <clears throat> albo nam się budżet nie spina, albo idziemy na jakąś, nie wiem, wojnę czy coś, no to wtedy Rosną, rośnie oprocentowanie mm, obligacji, rentowności ich, bo o co chodzi? Nikt nie chce już pożyczać kasy takiemu państwu, więc ono musi oferować coraz lepsze warunki. I teraz jakbyśmy na przykład spojrzeli na Polskę. trzydzieści. No dobra. Nie wiem, jaki, jaki to jest tam jest ticker, ale na przykład zobaczmy E U trzydzieści. O, dobra. Rentowności. No i teraz widzimy na przykład, że te rentowności rosną. I co to znaczy? <clears throat> Że państwo w dwa tysiące dwudziestym roku mogło emitować obligacje, pożyczać pieniądze i spłacać tylko zero procent, tu nawet były negatywne stopy, dobra, nieważne. Chodzi o to, że oni płacili wtedy bardzo mało za pożyczanie pieniędzy, ale później przez to, że nie tylko pożyczali w obligacjach od ludzi, a potem im oddawali, to też zaczęli pieniądze drukować i rozdawać firmom. A to, że oni zaczęli pieniądze drukować, no to ci, którzy tu pożyczali im na te zero przecinek dwa procent czy tam zero przecinek jeden procent, to nagle powiedzieli: hola hola, to się skończyło. Jeżeli wy tak świrujecie, to ja już wam pieniędzy nie pożyczę. Więc państwo mówi tak: no dobra, a na dwa procent mi pożyczysz? No to na dwa procent już tam niech będzie, pożyczę wam, nie? A państwa dalej świrują. No i <clears throat> nikt już nie chce pożyczać, państwo mówi: dobra, to dam ci trzy i tam dwa procent. No dobra, niech będzie, nie? Państwa trochę się uspokajają, to spada. Już inwestorzy mówią: dobra, niech już będzie tam te dwa i dwa, trochę się uspokoiliście, nie? A oni dalej świrują, bo nie wiem, tam zadłużają się bardziej, jakieś tam robią dziwne rzeczy, sami se możecie wymyśleć. Nagle znów to rośnie i inwestorzy już mówią: jak takie jesteście cwani, to, to już niżej jak trzy i pół procent to ja nie kupię od was obligacji. No i tyle państwo musi płacić, nie? Gdyby nie świrowało, miałoby dalej bardzo niskie odsetki. I co to robi? <clears throat> Państwo, żeby nie rozwalić sobie waluty, no to jednak musi te obligacje emitować. No i problem polega, tak jak na przykład w U S trzydzieści. Problem w Stanach Zjednoczonych jest taki, że oni już muszą płacić prawie było, że i pięć procent yy, za kredyt, za obligacje. Oni, <laughs> jeżeli ja dzisiaj sobie kupię T L T albo amerykańskie obligacje, które zostały wyemitowane w, w tym okresie, to ja będę dostawał pięć procent rocznie. Amerykański podatnik lub też państwo amerykańskie za wydrukowane pieniądze będzie mi płacić pięć procent rocznie, nie? To jest dużo.
No bo oni tyle muszą zarobić, żeby oddać albo wydrukować, ale to już nie wnikam, nie? No i teraz tak, e, państwo tego nie chce, to po pierwsze, a po drugie, co gorsze, to dla ludzi, którzy chcą dzisiaj pójść do banku i wziąć kredyt na następne mm, trzydzieści lat czy czterdzieści lat, to bank też może pożyczyć od państwa, a państwo może pożyczyć od człowieka, ale finalnie i tak każdy dostaje te cztery i osiem procent. Więc ktoś, kto chce wziąć kredyt na cztery i osiem procent, kupić dom, to ja nie mam kalkulatora w głowie, ale na przykład powiem tak, płaci za dom Amerykanin milion. Przy takich odsetkach, jakie będzie płacił plus marża banku, to jeżeli nic się nie zmieni, to on odda na przykład dwa miliony. Nie? No, pożyczasz milion, oddajesz dwa. To nie jest mało. To nie wspiera popytu na mieszkania, to po pierwsze, a po drugie, jeżeli on będzie oddawał swoje pieniądze, dużo więcej pieniędzy niż, niż mógłby oddawać, to nie kupi mleka, nie kupi tego, nie kupi tamtego i pieniądze zamiast trafiać do ekonomii, one będą trafiać do takich pożyczkodawców jak na przykład, nie wiem, ja, nie? Dlatego państwa nie chcą iść tą drogą. No i teraz pojawia się rozbieżność pomiędzy tym, że na przykład U S zero dwa, że to, co może zrobić Fed, może zero jeden Y, to co może zrobić Fed, to może zacząć obniżać stopy procentowe sam. Ale może. Równie dobrze może prezydent Trump zmienić tam Powella na kogoś innego i od razu dać zero. Nie? Czemu nie? Ale on ma tylko wpływ na te krótkoterminowe pożyczki. One będą na zero. Nie? Eee, a nawet nie, ale dobra, załóżmy, że tak jest. Tylko one na zero będą, nie? Ale inwestorzy, reszta się nie zgodzi. I jeżeli oni odwalą taki numer, to znaczy, że państwo idzie drogą e, totalnego rozpierniczu na mm, polityce fiskalnej, więc nagle tu się okaże, że tu będzie osiem procent odsetek, dziesięć procent odsetek i wtedy to ci już, co chcą wziąć na przykład kredyt, to są ugotowani. I teraz może wkraczać państwo i na przykład y, robić, mm, kontrolować tą krzywą, ale to dalej prowadzi do takiego ogólnego e, chaosu i niszczenia swoich podwalin. I jeżeli do tej pory tak nie robili i jest ok, no to lepiej niech tak nie robią dalej. I zapewne nie będą nad tym tego robić, no bo po to są też banki centralne, żeby go kontrolować. Więc e, o co tutaj dalej chodzi, że mm, z jednej strony oni nie mogą pobudzać inflacji, żeby ona rosła wyżej niż, niż to, bo kiedy będą to robić swoimi tam sposobami, to inwestorzy się obrażą i te odsetki jeszcze bardziej będą rosły. Więc w tym momencie oni już nic nie mogą zrobić, mogą po prostu obserwować to, co się dzieje i próbować po troszku. Ale co jeżeli to będzie spadać dalej? To znaczy tylko jedno, że e, ludzie już tak po prostu mają mniej kasy, mniej zarabiają, gorzej im się wiedzie, że oni nie chodzą do sklepów i nie wydają. Ale jeżeli tam gdzieś jest fabryka i fabryka produkuje dziesięć tysięcy zabawek dziennie, a ludzie już tych zabawek nie kupują, no to w takim wypadku mm, ta fabryka będzie musiała najpierw zwolnić część załogi, a potem te zabawki sprzedawać taniej, a potem, nie wiem, ogłosić bankructwo i sprzedać się w ogóle po koszcie produkcji, nie? Albo taniej. I tak jest ze wszystkim, co kupują ludzie, że jeżeli człowiek przestaje kupować albo kupuje mniej, to cena tego spada, tak czy inaczej. Chińczycy teraz mają taki problem, że oni, skoro już Ameryka nie bierze, to oni eksportują na cały świat. Oni nas na przykład teraz zalewają przez takie Temu, przez Portugalię, która podpisała z nimi wielką umowę lata temu. I stąd wynika jej ten cud gospodarczy ostatnich lat, że po prostu przez nich przechodzą towary z Chin, idą do nas i mamy coraz taniej. Przez co u nas coraz mniej się opłaca produkować różne rzeczy. E, przykład samochody elektryczne czy inne, nie? Czy, no, czy benzynowe. E, tam, gdzie mieszkam niedaleko, no zamknął się jakiś tam europejski dealer, otworzył się chiński, nie? O co chodzi? Ludzie, którzy mieli pracę u nas i produkowali te samochody, albo jest no, tego, teraz będzie miał Chińczyk pracę. Więc oni eksportują swoje bezrobocie. Gdyby oni nie mogli eksportować swojego bezrobocia, to tam w Chinach to by zostało zwolnione, nie wiem, milion ludzi, nie? I co oni by zrobili? No, by się zdenerwowali, prawda? E, no ale dobra. Mi się wydaje, że tak troszeczkę. Gdzieś tak to tak opisałem, może później jeszcze do tego wrócę. Już mamy osiemnaście minut, dziewiętnaście.
No dobra, i teraz tak, są takie tweety na przykład. Myślę, że wiele osób z nas to widziało, że złoto to już dwadzieścia pięć procent rezerw światowych, a dolar, y, owszem jest poniżej, ale ilość dolara spada, nie? Dobra, ale ja nie wiem, czy to jest jakiś bot, czy to jest człowiek, czy to jest co. Nieważne. Chodzi o to, że tu się może nawet nie zmieniać ilość złota i ilość dolarów, ale wartość dolara względem innych walut spada, a cena złota rośnie, nie? Więc mamy tyle samo tego i tego, ale cena jednego spada, a cena drugiego rośnie, więc jak weźmiesz, e, procentowo wartość tych rezerw, to nagle się okazuje, że jest złota więcej. No i niby banki centralne kupują, nie? Psz, może ktoś tam kupuje, ale nie aż tak. No i to jest taka manipulacja, nie? Ale dobra, ale spójrzmy na złoto. No, złoto rośnie. Rośnie, rośnie, rośnie. Wspaniale rośnie. Super rośnie. Jest super. No dobra. Jeżeli trzymasz to złoto, no to ja zakładam, że dobrze by było, gdybyś miał jakąś strategię wyjścia, no bo na tym polega handel, nie? Yy, wiele osób trzyma po prostu, no bo będzie koniec świata i w ogóle. No ale tak jak się mówi, kupuj tanio, sprzedawaj drogo. Moim zdaniem jest drogo. Tyle, nie? Srebro dobiło do setki, na pewno jest to jakiś punkt graniczny. Ja bym chciał pokazać, co się działo ze srebrem w poprzednich takich pikach i, i, i wybiciach. No, tu na przykład mieliśmy takie wybicie. Tu, tu. No i teraz problem polega na tym, że owszem, są jakieś tam zawieruchy na świecie, ale też tak mi się wydaje, że nic się nigdy nie dzieje E, takiego, no bo jeszcze by się coś, kurde, władza wypadła z rąk niektórym, no i po co to komu? Trzeba ludzi straszyć i im tam różne rzeczy mówić. No ale moim zdaniem to jest tak, kiedy na przykład wzrosty na S P pięćset się zatrzymują i w ciągu miesiąca na S P pięćset obserwujesz, e, praktycznie boczniak, to, to musisz się przenieść gdzie indziej, bo jesteś albo, nie wiem, hazardzistą, albo gonisz za zyskiem, albo po prostu jesteś zatrudniony do tego, żeby zarabiać coraz więcej. E, albo miliony małych ciułaczy po prostu tam sobie wrzucają, czy też kupują, stoją w kolejkach. No i to rośnie, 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 rośnie. No i co z tego? Finalnie w którymś momencie, jak już będzie to warte, nie wiem, sto milionów, trylionów i będzie warte więcej niż cały wszechświat, no to ktoś się obudzi i powie, ok, ale po co to na mnie w takiej cenie? No i zacznie sprzedawać. I inni też zaczną sprzedawać. Nagle się okaże, Że cena srebra znów wróci no, do ceny wydobycia, a cena wydobycia dla srebra to jest coś koło siedemnastu chyba, tak mi się wydaje, nie? Mogę się mylić, no ale na tym polega spekulacja. Ja w niej osobiście nie jadę. Gdyby to była jakaś tutaj inflacja czy coś, no to srebro, ropa by nam też pokazała. A ropa spada, ropa pokazuje nam właśnie spowolnienie gospodarcze, nie? Tak samo jak na przykład, nie wiem, cena stali. Przecież ze stali się produkuje, tak? A cena stali co robi? Nie, to, to, to dajcie spokój, to, to, to nie o to chodzi nawet, nie? Eee... Proszę bardzo, no cena stali w ciągu dziesięciu lat, no to jesteśmy na poziomach z siedemnastego roku, nie? Nawet może z końcówki szesnastego, tak samo węgiel. Yy, mm. Jaka inflacja, jaka inflacja, nie? E, no dobra, no to teraz szybki przelot po, po tych indeksach. E, weźmy tutaj na dniowy, no to tak jak powiedziałem, srebro, no jest, y, tam zaorscy shortują, potem ich to zamyka, to rośnie, dla mnie nieważne, nie? No złotówka tutaj względem euro, to tak trochę ta złotówka pokazała pazur. Na razie jest trochę niżej, no pewnie przez jakieś tam lepsze e, wyniki gospodarcze. Mm. Względem funta, no na razie funt tu ma taki mini trend wzrostowy, odbił po ostatnim spadku. Funt wygląda na po prostu tani względem złotówki, tak jak wiele innych walut. No dolar, no w, w, w klepie gdzieś tam kolejny raz to dno. Czemu niby waluta światowa, rezerwa miałaby jeszcze być niższa? Nie wiem. No tutaj euro względem dolara trochę się umocniło. Dla mnie to jest w sumie jakiś taki no plus też nawet, no bo ja mam te stuletnie obligacje austriackie. No, stuletnie obligacje austriackie wyglądają tak, że plus minus <laughs> no jest, no jest taniutko, taniutko jest, nie? E, no i kręcą się gdzieś tam one mm, trochę w tą, trochę w tamtą, trochę w tą, trochę w tamtą, jest nisko, jest spoko. Tu jest gdzieś, to jest moja cena zakupu. Mm, ja się tym nie przejmuję, jest ok. Mam to trzy dwadzieścia yield to maturity, albo no już tam nie będę o tym simple yield mówił. E, <clears throat> Nasdaq. Coś mi się tutaj zacina.
Ups. Czyżby się internet popsuł? Nie. No dobra, no w takim razie to jeżeli jest taka sytuacja, jaka jest, to nie będę eee, TradingView. No nie wiem, co tutaj się dzieje, może, może coś przy tych mrozach internet wysadziło. Yy, no dobra, nie przedłużając. Siemanara.